Mogę spać. Przyjdź do mnie, uspokój moje serce, pozwól zasnąć mi.
Yy, powiem tak, dzień dobry Państwu, witam serdecznie mile, ja jeszcze raz pozdrawiam. Proszę Państwa, zaraz będę tak zwanym Pietrasiu obiad robił i także się wybieram do Biedronki. Także do tego skrzydełka piecz-, pieczone, tak zwane, w opakowaniu będą, do tego jakiś może pomidorek lub ogóreczek, no i do tego ziemniaczki, a i do tego jeszcze, o i sałata, szczypiorek, do tego śmietana, no i proszę Państwa, skrzydełka tak zwane na patelni podgrzewane, do tego na ziemniaczki z, z, z cebulką sosik zaskwarzany tak zwany, no i proszę Państwa, i powiem Państwu tak, to i to tak zwane takie przygotowanie, tak jak się mówi, do każdego obiadu. A wiadomo, każdy obiad in-, inne właściwości, inne walory ma. Ja moim zdaniem powiem Państwu tak, że zależy kto jaki obiad robi i kto co ma do obiadu. No do obiadu wiadomo, można wszystko, można i, i można i zupę zrobić, i można jakieś i kotlety schabowe, i mielone można zrobić, proszę Państwa. Powiem Państwu, no cóż, ja w tej chwili to sobie tylko skrzydełeczka kupuję i nam na sobie to smażam, no i do tego ziemniaczki, no i tak jak Państwu powiedziałem. I taki obiadzik, jak to się mówi, z tak zwanego szybkiego lub krótkiego z dystansu, powiem Państwu. No a obiad każdy, kto wie jak szykuje, każdy ma inne obiady, każdy wiadomo, jeden woli z, sobie z restauracji obiadzik sobie zamówić, tam jeśli za-, chce sobie żyć i się mówi za przeproszeniem do tego drugie danie, tam zupa, jakieś tam jeszcze do tego kompocik, proszę Państwa, no a wiadomo, w domu to wiadomo, człowiek robi w własnym zakresie, tam się mówi jakieś, jakiś nap-, napój do zapicia, czy tam coś, no cóż. I powiem Państwu, cóż, warto, warto obiad, obiady robić, warto obiadami się zajmować, bo wiadomo, obiad to jest podstawowa, tak zwana, ży-, ży-, życie człowieka, no wiadomo, obiad, no kolacja też inne ma wymogi, wiadomo, rano śniadanie też ma swoje różne rzeczy, no, no i wiadomo, na śniadanie może być i mleko, może być i kakao, do tego może być i ser żółty nawet z, buł, z masłem i, i przełożony tak zwany plasterek, się mówi w, buł, w, buł, w kajzerce. Proszę Państwa, no a na kolację wiadomo, na kolację można tak zwaną jakąś drożdżóweczkę sobie zjeść, się mówiła tak zwaną sobie, do tego może być, mówię, kawa naturalna, może być i herbata i może być wszystko. Kto co sobie lubi, a może być jakiś napój nawet kupiony, nawet się mówi z Horteksu sobie zapić i tam się mówi taki napój, taki letki, letkostrawny się mówi, taki smaczny, kto za jaki co lubi, no proszę Państwa, każdy ma sw-, swój wybór, każdy stosuje według swoich zasad i, w-, i swojego wynalazku. No wiadomo, każda różnica obiadów, kolacji, śniadań jest inna. No a to wiecie Państwo. Ludzie, ludzie różne rzeczy przygotowują, ludzie i ciasta sobie na deser, powiem Państwu, sobie przyszykowują, kupują sobie tam jakiś serniczek, czy makowiec, czy jakieś tam się mówi Jakieś tam przekładane, czy jakieś tam się mówi, czy szarlotka tam jakaś się mówi, tam w, w jabłkach, czy tam się mówi w truskawkach. No wiecie Państwo, każdy ma swój wybór. I cóż, proszę Państwa, polecam wszystkim do, dobrego i smacznego, no i zdrow, zdrowego obiadu, no i dobrego spożycia i apetytu, bo wszystko cóż więcej, najważniejsze zdrowie, apetyt, no i cóż, i, i zdrowo, zdrowo się odżywać i, zdro, i zdrowo, jak to się mówi, przespać się rano, wstać zdrowo, no i dalej coś w życiu planować, a życie, życie mamy co dzień, z dnia na dzień coraz coś nowego, może coś, jak to się mówi, zawsze coś przyjdzie do głowy, może coś się narodzi nowego, no wiecie Państwo, takie nasze życie na tym świecie, no niestety, a życie jak życie, każdy widzi, każdy słyszy, każdy się mówi, pisze, pisze ludzie rzeczy różne, no niestety, no cóż, tak mamy świat i tak się w kółko kręci, jak to się mówi w kółko, graniaste kółko, jak to się mówi, kiedyś do szkoły się chodziło, dzieci się bawili takie cóż, no cóż, taka prawda, no niestety. No i polecam Państwu, szykujcie dobre obiady, gustujcie w tych smakach, a wszystko na urody, na zdrowia i na śmiechu, bo podstawowa rzecz, kaloria człowieka, obiad najważniejsza rzecz. No kolacja może takie właściwości, ale też ma swoje właściwości, bo wiadomo, jakieś tam się mówi nieduży podwieczorek, tak zwany, jak się mówi, jak to się mówi, tak zwane skosztować można wszystkiego. No i cóż, życzę smacznego i powiem Państwu tak, zdrowia, no i pomyślności w gustowaniu wszystkich posiłków tak zwanych reanimacyjnych, od śniadania począwszy do kolacji, no. I cóż, jeszcze raz zdrowia i smacznego, no i wszystkim na cały świat niech idzie te zdrowa żywność i te obiady i kolacje i to wszystko. No cóż, to podstawowa rzecz człowieka na ziemi. No i spożywajcie i gustujcie i miejcie apetyty na wszystko, co wam dusza przyniesie i co wam na, się mówi, na język wpadnie dobrego i dobre, dobra rzecz do zjedzenia. No i także smacznego zdrowia, pomyślności wszystkim życzę. Niech to idzie w cały świat, niech ludzie będą zadowoleni z takiej rzeczy, niech korzystają ze smacznych, zdrowych, zdrowej żywności, która w tej chwili jest dostępna we wszystkich, jak to się mówi, sklepach. No i oby ta, ta żywność była jak najlepiej spożyć, spożytna na każdego człowieka. No i miejmy nadzieję, że to wszystko się ułoży po naszej myśli. Dziękuję Państwu, do widzenia i życzę dobrego samopoczucia na wszystkim na całym świecie. I jeszcze raz dziękuję serdecznie za tą wypowiedź. No a wypowiedź Państwo ocenicie sami, czy dobrze powiedziałem, czy źle, no to już do Państwa gestii i do Państwa wypowiedzi zostawiam to Państwu, to odpowiedź. A ja cóż, życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego, no i dobrego gustu we wszystkim. Państwo żyjecie na, na świecie, we wszystkich krajach świata i wiecie Państwo, jakie obiady, kto szykuje, jaki świat, czym się zajmuje, no to w Państwa gust, guście i niech Państwo sami ocenią to wszystko, bo ja oceniać nie będę obiadów na całym świecie, wiecie Państwo, oceniać nie można. Każda rodzina szykuje, jak każda rodzina się wypowie i czy oceni, to jest w gestii. Zostawiam wszystkim to rękę wolne i niech każdy wypowiada się swojej woli i cóż, ja nie będę wnikał w czyje sprawy i komuś po prostu, ktoś mówi na kogoś, gada takie rzeczy, albo takie, albo takie. Nie, proszę Państwa, takie rzeczy nie można mówić. I także powiedziałem Państwu, zostawiam los w ręcach wolnych i niech Państwo zdecydują, kto co sobie przyszykuje, co sobie tak zwanie upietrasi, co sobie zrobi. No cóż, to jest pańsk, pańska wola i państwa racja. No cóż, i to na tym koniec mojej wypowiedzi. Jeszcze raz dziękuję serdecznie i życzę wszystkiego smacznego i zdrowia. Oby ten posiłek był spożywany wszystkim na zdrowie. Dziękuję, do widzenia Państwu za dobre wypowiedź. No a cóż, reszta niech Państwa zostaje ta wypowiedź i niech Państwo sami się wypowiedzą. No bo cóż, ja za kogoś raczej nie będę się wypowiadał i nie mogę. To jest człowiek, niech się wypowiada sam za siebie. Ja tylko powiedziałem dwa, te parę słów sam od siebie, a resztę to już nie mój, nie, po prostu nie będę w to wnikał. No i dziękuję serdecznie, do widzenia Państwu.